Ze 400 metrów ściany oni się zdecydowali na gładzie. Jak ja bym robił u siebie, tam się zdecydował na karton gips.
No ale przy karton gipsie masz ubytki na metrażu.
Już wolę stracić ten centymetr mieszkania, ale ile szybciej pyk, pyk, pyk płytki jako tako i fajrant.
Ty lepiej od razu powiedz, że po gładzie robisz, a nie się tu płytami zasłaniasz.
I kto to mówi? Majster, co wyschnięty gips siatką szlifuje. Amatorka. Ja to papier 500 zakładam i ściana jak szkło wychodzi.
500, k***wa, zaszkli się od razu. Ach, taka z tobą robota.
Że co? Że niby robię?
A dobrze robisz?
Nie no, tego nie powiedziałem. Ale równiutko.
No i z tego, że gładkie jak znajdzie rysę i piłuje, piłuje w jednym miejscu godzinę, dołów narobi. Weź tu później kinkiet powieś.
Wiesz co? Spaj. Albo lepiej. Wiesz co? Zwalniam cię.
<laughs> A kto ci gładzie na robocie szybciutko p***li?
Przekonam ich do płyt. I tyle mi jesteś potrzebny.
A łączenia?
No tak, o tym nie pomyślałem. To co? Zgoda?
Zgoda. Ale ręki ci nie podam.
Patrzcie jaki! Ale tą samą ręką forsę ode mnie brać to mu nie przeszkadza.
Forsę drobniaki! Ile bierzemy od metra?
5 dych.
No. Co?
Kurwa mi dychę płaci jebany złodziej toku!
A dosyć tego! Trzecia godzina o gipsowaniu ścian! Próbuję się zdrzemnąć! Ostatni raz zwracam wam uwagę. Następnym razem przy***ole.
Jak ci się nie podoba, wracaj na studia.